Dzień dobry bardzo. Witamy po dość długiej nieobecności spowodowanej kwestiami zdrowotnymi Włóczykija. A sprawa wygląda tak pokrótce następująco. Trzy tygodnie temu Włóczykij przeszedł operację usunięcia pęcherzyka żółciowego, ale już jest na dobrej drodze do zdrówka. Także wszystko pomału wraca do normy. A my, jak na załączonym obrazku widać, wybieramy się dzisiaj w teren. Nie na nockę, ale tak posiedzieć, pobiwakować na miejscóweczce. Nie było nas tu raz, dwa, trzy, trzy i pół miesiąca chyba. Także zobaczymy, co się dzieje. No i mamy zamiar miło spędzić czas na łonie natury. Także zapraszamy serdecznie na relację. Kawka zrobiona. Czas coś wypić ciepłego. Mm. Nie ma to jak kawusia w lesie. <laughs> Za chwilkę pójdę sobie naszukać drewna na opał. Wczoraj cały dzień popadało, więc bez problemu będzie można było dzisiaj rozpalić ognisko. Bo plan jest taki, żeby obiadek sobie odgrzać na ognichu. Co mi z tego wyjdzie, to nie wiem. <laughs> Ponieważ no nie miałam za dużo czasu dzisiaj, żeby się przygotować. Nie mam takiego, powiedzmy, kociołka, który można by było rozwiesić na ognisko, więc będzie improwizacja, jak zwykle. Wczoraj e, dość mocno padało. W ogóle ostatnio są jakieś mega anomalia pogodowe, e, ponieważ w tygodniu upał e, trzydzieści trzydzieści dwa stopnie. E, no a weekend standardowo się dosyć mocno popsuł. Ale dzisiaj udało się chociaż wyjść na chwilkę do lasu, także zaliczymy sobie kawkę w terenie, obiadek w terenie. Właśnie w tym celu będę szukać za chwilkę takich w miarę suchych gałązek. Najlepiej wybrać takie, które są powiedzmy jeszcze stojące, ale już uschnięte. Tu mamy coś takiego. Suche gałęzie, ale jeszcze w postaci stojącej. I to będzie świetne na rozpałkę. Także tu sobie o, takie suchutkie weźmiemy. Ok. Do naszego obiadku będę potrzebować yy, przygotować sobie taki trójnóg na to ognisko. Jedyne, co zabrałam ze sobą, to drut. Yy, miałam gdzieś tam gdzieś kawałek łańcuszka w domu, ale nie potrafiłam go yy, znaleźć, więc poszukam sobie takich yy, trzech dosyć yy, trwałych patyków, które nie są gdzieś tam spróchniałe. Yy, to sobie gdzieś tam przywiążemy yy, tym drutem. No i mam nadzieję, że to się uda zrobić nam w garnuszku nad, nad ogniem, po prostu w postaci ala kociołka, powiedzmy coś takiego. Także pomysł dosyć innowacyjny, że tak to nazwę. No i zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
Tutaj mamy garnek i drucik. Garnek ma taki brzeg, nie wiem, czy to będzie widać. I postanowiłam sobie to jakoś e, tu zrobić po prostu taką obręcz z koniuszkami, e, wykończyć w sposób e, takich uszek, żeby móc to zamontować po prostu nad ogniskiem, e, zrobić takie, taką obręcz z uszami e, i do tego zamontować też w postaci drutu e, po prostu coś na zasadzie zamiast łańcucha, o może tak, żeby móc to nad paleniskiem zawiesić. Także do dzieła.
Obiadek zawisł już nad ogniskiem. To jest kwestia tak naprawdę tylko odgrzania. Tutaj mamy takie hmm, golonko indycze podobno. Czyli goleń z indyka e, uduszona z warzywkami. E, w piekarniku już przygotowana wstępnie, także tak naprawdę jest kwestia tylko podgrzania tego nad ogniem. No póki co nie jest ciężar taki duży, że ten drucik sobie spokojnie daje z tym radę. Wiadomo, że przy większych porcjach mógłby być jakiś problem, natomiast dla dwóch osób w zupełności wystarczy.
Co tu dużo mówić, obiadek wyszedł, wygląda apetycznie. Mięsko mięciutkie, włóczykij tam już szama sobie. Także garnek nam się sprawdził. <laughs> Się okazuje, że nawet w takim zwykłym garnku na druciku powieszonym na trójnogu daje sobie radę. Także idziemy papusiać. Życzymy sobie smacznego i do zobaczenia. Witam po przerwie obiadowej. <laughs> Chciałam się troszeczkę pochwalić. W zeszłym tygodniu udało mi się poczynić taki toporek, a konkretnie w składziku na drewno znalazłam sobie stary, taki dosyć zardzewiały, mocno zużyty topór. Rękojeść była też już mocno zabrudzona, sama stal też zardzewiała. No i udało się go troszeczkę odświeżyć, zrobić ładny napis zgodnie z nazwą kanału, do tego sygnowany szyszeczką. Także wszystko w temacie. Może tam załączę potem fragment z powstawania tego oto toporka, a raczej z jego renowacji. Także dosyć fajnie się prezentuje, fajnie się nim ciupie, rąbie, zwał jak zwał. <laughs> Także tak to wygląda. Mamy nowy toporek do lasu.
No siemanko, siemanko. Dość konkretnie się rozpadało, tak żeby się <laughs> zbieramy do domu. E, ognicho tam udało się dogasić, także zostawiamy teren, e, że tak powiem, bezpieczny. A my mykamy do domu. Dzięki serdeczne za uwagę i do następnego. Hej, pa!